Witam Państwa. Pod koniec drugiego filmu wspomniałem, że mam w planie skonstruować prostą i tanią obrotnicę do mojego dźwigu. Obrotnica miała być zasilana tak jak siłownik, olejem z ciągnika, ale ilość węży hydraulicznych miała zostać ta sama, czyli 2. Jestem już po próbach polowych, które wypadły pomyślnie, więc mogę pokazać, jak to prosto zbudowałem. Trzeba kupić i zmontować 4 elementy: koło zębate, łańcuch, silnik hydrauliczny i elektrozawór. Teraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Zahaczamy pęczek łóz wierzby, siłownik unosi ramię dźwigu, następnie przełączamy elektrozawór i teraz olej zasila silnik hydrauliczny, który powoduje obrót masztu. Zamontowanie tej obrotnicy nie tylko przyspieszyło załadunek wierzby na przyczepę, ale zwiększyło też ilość załadowanej wierzby do 2 ton. Przy załadunku ręcznym udawało się załadować tylko 1 tonę i kosztowało to dużo wysiłku. Przy okazji modernizacji dźwigu uprościłem sposób podczepiania wiązki wierzby. Teraz to metrowy profil 20 na 30 z dwoma haczykami. Pęczki wierzbowe są spinane dwoma taśmami, więc wystarczyło zaczepić profil za te taśmy i można śmiało unosić. Wytrzymałość jednej taśmy to 315 kg, a pęczek wierzby waży tylko 150 kg, więc nie ma problemu. Koszt materiałów na wykonanie obrotnicy, co pokazuję na tym filmie, to 600 zł. Ale czy to warto było budować ten dźwig? Przecież ręcznie też można te łozy ładować na przyczepę. Tak, można. Ale przy ręcznym załadunku udawało się ściąć i wywieźć 3 tony wierzby dziennie, a teraz to jest 6 ton. A o wysiłku fizycznym to już nie wspomnę.
Dziękuję za uwagę, a zainteresowanych tematem wierzby energetycznej zapraszam na moją stronę www.wierzbaenergetyczna.info. Przez stronę można przez cały rok kupować sadzonki wierzby oraz różnego rodzaju tanie paliwa z tej pożytecznej rośliny.